Radio C K P I D E.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w Radiu C K P I D, przy mikrofonie Danuta Stefanko. Dziś moim i Państwa gościem jest pan Tomasz Grzywaczewski. Witam pana.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Pan Tomasz jest inicjatorem podróży przygranicznymi miejscowościami drugiej Rzeczypospolitej oraz autorem książki Wymazana granica śladami drugiej Rzeczypospolitej. Może dla początku niech pan opowie o tej książce, czym ona w ogóle jest, czego dowie się czytelnik po nią sięgający i dlaczego właśnie taka nazwa?
Tak, ta książka to reporterska opowieść o wędrówce dawnymi granicami drugiej Rzeczypospolitej. I od razu zaznaczam, że nie dotyczy tylko i wyłącznie tych dawnych granic wschodnich, ale które no dzisiaj oczywiście znajdują się na Ukrainie, Białorusi czy Litwie, ale również granicami zachodnimi, a więc to również podróż przez współczesną Polskę. Dlatego o tym mówię, że często kiedy myślimy tak o drugiej Rzeczypospolitej, to chyba naturalnie te skojarzenia gdzieś nasze wędrują na wschód. No a ja chciałem pokazać w tej książce, że ta granica była przecież też na zachodzie, była też na południu, przez pewnie krótki okres, ale również w Polsce znalazły się tereny Zaolzia, czyli współczesnej czeskiej części Śląska Cieszyńskiego. I ja myślę, że przede wszystkim to jest historia ludzi, którzy na tych pograniczach żyją, bo też taki był mój zamysł, żeby przede wszystkim oddać głos mieszkańcom tej wymazanej granicy, zarówno świadkom historii, ludziom, którzy pamiętają jeszcze, jak ta granica istniała i którzy pamiętają także hekatombę drugiej wojny światowej, która doprowadziła do tego, że ta granica przestała istnieć, ale również ze współczesnymi mieszkańcami, często młodymi ludźmi, którzy opowiadają o tej pograniczności, opowiadają o tym, jak wygląda tożsamość pogranicza, jak te granice gdzieś, pomimo że od tylu lat już nie istnieją, to jakoś cały czas rezonują i wpływają na tożsamość również młodego pokolenia. A dlaczego tytuł Wymazana? Przez jakiś czas zastanawialiśmy się może nad trochę innym tytułem, że to mogła być na przykład Zaginiona granica. Tak z kolei nazywa się strona internetowa, na której prezentowane są zdjęcia z tej podróży. Ale ostatecznie wspólnie z moim redaktorem zdecydowaliśmy się na Wymazaną, żeby pokazać, że ta granica nie zniknęła w sposób naturalny. To nie był wynik jakichś trwających wiele dziesięcioleci czy stuleci procesów, tylko że ona została po prostu brutalnie wymazana przez Hitlera, Stalina, przez pakt Ribbentrop-Mołotow, potem przez ustalenia konferencji jałtańskiej, a więc, że były to działania po prostu wielkich mocarstw, które doprowadziły do tego, że granica drugiej Rzeczpospolitej została właśnie wymazana.
Czyli można powiedzieć, że ta książka jest takim reportażem i zbiorem właśnie wizji tych ludzi, którzy tam mieszkają.
Tak, w dużej mierze są to opowieści, aczkolwiek oczywiście to nie jest tak, że to są tylko Ustawione obok siebie te ludzkie historie. Oczywiście jest pewien wątek, który je łączy. Jest nim moja podróż, ja w tych wszystkich miejscach byłem, odwiedzałem je. No i staram się opisywać, jak ten świat tam wygląda. W tej książce pojawiają się również materialne świadectwa tamtych czasów. Zresztą książka zaczyna się od repliki słupa granicznego, który stoi nad Bałtykiem, u ujścia rzeki Piaśnicy do Morza Bałtyckiego. I w tym miejscu rozpoczynała się ta granica. To był taki symboliczny słup numer jeden. Więc nie tylko, nie tylko powieści, nie tylko historie, ale również trochę takiej, powiedziałbym, podróżniczej gawędy o tej dawnej granicy. Choć oczywiście myślę, że solą, zresztą jak każdego reportażu, ale solą są właśnie te, te ludzkie opowieści. Szczególnie, że ja mam takie poczucie, że to był być może ostatni moment, żeby tą książkę napisać. Dlatego, że po prostu wielu świadków historii jest już w bardzo podeszłym wieku i to był być może ostatni moment, żeby zarejestrować ich losy. Zresztą niektórzy bohaterowie niestety nie doczekali publikacji książki, a dosłownie przed kilkoma tygodniami odeszła pani Janina, właściwie chyba ostatnia Polka na części Polesia Wołyńskiego nazwanej Zasłuczem, tereny leżące za rzeką Słuczą. A więc myślę, że tak ta historia jest również, ta książka jest, dla mnie to jest myślę tak osobiście, po prostu jako dla twórcy bardzo ważne. Jest też zapisem ludzi, którzy na naszych oczach odchodzą.
To prawda, też w centrum jest realizowany podobny projekt o biografiach ziemi stanisławowskiej, właśnie takie rozmowy ze starszymi Polakami i ta świadomość tego, że faktycznie no już nie ma takich osób, które by mogły tobie rzetelnie opowiedzieć o drugiej wojnie światowej, bo po prostu już odeszły albo są już w takim stanie, że faktycznie już nie potrafią tego opowiedzieć. To naprawdę to jest takie trochę przerażające i, i że tak powiem, straszne.
To prawda, rzeczywiście ta historia no, właśnie znika na, na naszych oczach. Ja dodam tylko, że bohaterami mojej książki są nie tylko Polacy. Oczywiście ja spotykałem bardzo wielu Polaków, ale nie tylko. Ja chciałem pokazać, że te pogranicza były niezwykle różnorodne pod kątem kulturowym, ale również pod kątem narodowym. Dlatego pojawiają się opowieści również Ukraińców, Białorusinów, czy Czechów, jeżeli chodzi o Zaolzie. A więc myślę, że ta książka, mam taką przynajmniej nadzieję, że pokazuje właśnie, że Druga Rzeczpospolita była tworem bardzo wielonarodowym, tworzyła taką przebogatą mieszankę. No a szczególnie pogranicza są takimi miejscami, gdzie te tożsamości się przenikają, bo przecież ta granica to nie jest tak, że ona była szczelna jak niczym niesławna żelazna kurtyna. No nie, dla mnie ta granica bardziej przypominała taką trochę błonę półprzepuszczalną, przez którą właśnie mieszali się mieszkańcy tych różnych rejonów i różnych państw. Oczywiście w książce nie brakuje również historii przemytniczych, no bo skoro jest granica, to muszą być przemytnicy, także są takie historie i to z różnych części, bo są historie inne przemytnicze i na Kaszubach, i na Białorusi, i w innych miejscach. A więc tak, tak podsumowując, to rzeczywiście świadkowie historii odchodzą i naprawdę trzeba się spieszyć, żeby zarejestrować te ich wspomnienia. Myślę, że to jest coś bezcennego, bo jednak jest to po prostu świadectwo żywych ludzi, z których wielu doświadczyło dramatycznych wydarzeń. Tak jak wspomniana pani Janina właśnie z Polesia Wołyńskiego, która przeżyła zarówno terror niemiecki, terror ukraińskich nacjonalistów, potem terror, terror sowiecki. Więc niestety też w życiorysach tych osób jak w soczewce skupiają się no, dramatyczne, tragiczne losy Europy Środkowej w dwudziestym wieku.
W wyniku tej podróży powstała również strona internetowa, jak pan wspomniał, i cykl filmików. Na ile one są powiązane z książką, czy raczej można powiedzieć, że są jej uzupełnieniem?
Ja myślę, że one są w pewnym sensie, ta strona jest wizualnym odwzorowaniem książki. W samej książce nie ma zdjęć, ponieważ taki jest format mojego wydawnictwa. W tych książkach nie pojawiają się fotografie, ale uznałem w pewnym momencie, wspólnie zresztą z moją żoną Kają, która jest autorem dużej części fotografii, tej lepszej części. Jeżeli któreś zdjęcia na stronie są ładniejsze, to prawdopodobnie zrobiła je Kaja. I uznaliśmy, że szkoda, żeby ten materiał, który zebraliśmy, po prostu gdzieś leżał schowany w szufladzie, czy gdzieś tam zagrzebany na twardym dysku, że warto się nim podzielić. I dlatego stworzyliśmy tę stronę, jakby na stronie właśnie zarówno jest to galeria zdjęć, ale też są dołączone do tego takie krótkie filmy, na których ja wspólnie z Kają opowiadamy o naszych podróżach, pokazując również te fotografie, także można je i obejrzeć, i trochę posłuchać. Dodam, że strona występuje w kilku wersjach językowych. Dostępna jest wersja również ukraińskojęzyczna na stronie w w w kropka borders dwójka cyfrą r p kropka com. To jest właśnie ta wersja anglojęzyczna i ukraińskojęzyczna, ale jest również wersja polskojęzyczna na stronie w w w kropka granice dwójka cyfrą r p kropka p l. Także serdecznie zapraszam Państwa do obejrzenia, do takiego wizualnego spotkania z bohaterami Wymazanej Granicy.
Już nasi słuchacze mniej więcej zorientowali się, co to jest za inicjatywa, a więc jak zarodził się na nią pomysł, jak zarodził się ten pomysł na spisanie, udokumentowanie tych historii i dlaczego wybraliście właśnie taki sposób, właśnie te narzędzie.
Tak, no jeżeli mówimy o granicach, to warto wspomnieć o mapie i cała ta przygoda rozpoczęła się właśnie od mapy. Kiedyś trafił w moje ręce reprint mapy fizycznej drugiej Rzeczypospolitej z trzydziestego dziewiątego roku, która była oryginalnie zresztą wydana przez Instytut Kartograficzny imienia Romera we Lwowie. Ja sobie tę mapę rozłożyłem, zacząłem ją oglądać i wtedy jakby uderzyły mnie dwie rzeczy. Po pierwsze, że pod kątem terytorialnym współczesna Polska jest państwem totalnie odmiennym od Polski międzywojennej. Te granice tak naprawdę pokrywają się tylko w bardzo niewielkim południowym odcinku, natomiast wszystkie pozostałe granice zostały zmienione w dramatyczny sposób. Ja w ogóle nie wiem, czy jest inne państwo w Europie, którego granice aż tak bardzo, tak bardzo by się zmieniły. Więc to jest pierwszy element, który mnie uderzył. Natomiast po drugie, przeglądając właśnie tą mapę, wędrując sobie palcem przez Kaszuby, Wielkopolskę, Śląsk, Zaolzie, Huculszczyznę, Wołyń, Polesie, czy gdzieś północną Białoruś, zobaczyłem, że te pogranicze przecinają cały mikrokosmos różnych małych ojczyzn, które ogromnie się od siebie różnią i że te małe ojczyzny spajała właśnie granica drugiej Rzeczypospolitej. Także doszedłem do wniosku, że wyruszając w taką podróż, tak naprawdę będę mógł zobaczyć całe bogactwo tych lokalnych tożsamości, historii, kultur, zachowań i całą paletę ludzi. I potem, kiedy już podjąłem decyzję, że taka książka powstanie, oczywiście zastanawiałem się, w którą stronę powinienem rozwijać tą opowieść. Tak naprawdę wahałem się pomiędzy książką bardziej podróżniczą, a właśnie taką książką opartą bardziej na ludzkich historiach. I ostatecznie zdecydowałem, że to drugie rozwiązanie będzie ciekawsze, że nie chcę tutaj zanudzać czytelników nadmierną ilością moich obserwacji czy moich własnych rozważań. W mojej ocenie będzie ciekawiej posłuchać po prostu tych ludzi, szczególnie, że jak przed chwilą rozmawialiśmy, oni po prostu odchodzą i że to jest bogactwo, które na tych pograniczach można jeszcze cały czas znaleźć. Po prostu należy z niego skorzystać. Także finalnie podjąłem decyzję, że ta książka będzie przede wszystkim podróżą przez ludzkie losy.
Tak, bo też dużo łatwiej jest zrozumieć, odczuć historię na przykładach konkretnych ludzi, bo też wtedy można się jakoś z nimi utożsamić.
Tak, oczywiście. Wydaje mi się, że takie podejście do historii jest po prostu ciekawsze, bo możemy czytać fakty, gdzieś próbować się analizować, no ale jednak historia człowieka pojedynczego jest po prostu bardziej pasjonująca, szczególnie, że no fakty gdzieś są dostępne, prawda? No, szczególnie w dzisiejszym świecie wchodzimy, Wikipedia, tutaj internet, to nie jest jakiś problem, żeby dotrzeć dzisiaj do faktów. A więc tak, a więc człowiek jest ciekawy, człowiek jest unikatowy i mam nadzieję, że właśnie moi bohaterowie po prostu swoimi losami opowiadają historię tej granicy. No teraz przypomina mi się na przykład pani Maria Ichniatuk z Wierchowiny, dawne Żabie na Huculszczyźnie, która wspominała, jak jako dziecko spotykała jeszcze Stanisława Vincenza, pisarza, wielkiego przyjaciela Hucułów, zwanego Homerem Huculszczyzny, autora tetralogii na Wysokiej Połoninie. I możemy oczywiście właśnie przytoczyć fakty z życia Stanisława Vincenza, ale ja myślę, że ciekawie jest posłuchać pani, która jako dziecko go spotykała, która bawiła się z jego dziećmi, której rodzice, właściwie jej tata był gdzieś tam skoligacony z Vincenzem, pomimo tego, że ona jest rodowitą, rodowitą Hucułką. I ona powiedziała takie piękne zdanie, które dla mnie stało się takim pewnym mottem tej książki. Ona wspominała, że Stanisław Vincenz zawsze powtarzał, że należy swoje kochać, a cudze szanować. To takie bardzo proste słowa, ale myślę doskonale oddające to, jak można żyć na pograniczu, jak właśnie w takim tyglu etnicznym czy kulturowym można razem współistnieć. I myślę, że taka jedna opowieść dla mnie jest o wiele bardziej wymowna niż, niż dziesiątki faktów. Czy na przykład opowieść innej pani z miejscowości Ostróg na Wołyniu. Ona sama jest w ogóle etniczną Rosjanką, ale wspominała, że przed wojną w jej rodzinnym miasteczku to tak naprawdę nikt za bardzo nie rozróżnia, czy ktoś mówi po ukraińsku, czy mówi po polsku, czy mówi po rosyjsku, czy ktoś chodzi do kościoła katolickiego, czy do cerkwi. No nie, po prostu ludzie żyli razem. Dopiero potem przyszli z zewnątrz, w tym wypadku ukraińscy nacjonaliści, i namieszali młodym ludziom w głowach. Spowodowali nagle, że sąsiad łapał za siekierę i mordował swojego sąsiada. Mam też historię, jest opowiedziana historia pewnej pani, również z Wołynia, która wspominała, ona jest Ukrainką, opowiadała o tym, jak rodzice jej męża zostali zamordowani przez banderowców, no za to, że nie chcieli brać udziału w pogromach. Opowiadała też o tym, jak byli mordowani jej polscy sąsiedzi. Więc wydaje mi się, że taka relacja, taka bliska relacja, właśnie po prostu ludzka historia chyba najlepiej unaocznia to, jak wyglądały te, te dramatyczne wydarzenia, bo oczywiście mamy właśnie liczby, mamy fakty, Ale za każdymi tymi faktami, za każdymi liczbami stoją po prostu konkretni ludzie. Bardzo często konkretne, bardzo konkretne ludzkie tragedie.
To prawda. Właśnie jak ta podróż wyglądała? Jak dokonano wyboru miejscowości? Po prostu usiedliście i pojechaliście, czy jakoś to było zaplanowane, jakoś ułożyliście sobie trasę?
Tak, ja przede wszystkim chciałem zaznaczyć, że absolutnie nie roszczę sobie praw do tego, żeby w pełni opowiedzieć o granicy. Ta, ta książka absolutnie tego tematu nie wyczerpuje, ona właściwie jest pewnego rodzaju może szkicem tematu, bo ta granica liczyła sobie ponad pięć i pół tysiąca kilometrów. No i siłą rzeczy nie było możliwości, żebyśmy odwiedzili każde miejsce, każdą wioskę. Po prostu musieliśmy dokonywać selekcji. Niektórym rejonom poświęciliśmy więcej uwagi, niektórym rejonom poświęciliśmy mniej uwagi. No, książka ma pewną swoją objętość, tak jest chyba dosyć gruba. No więc to jakby było nasze subiektywne przekonanie o tym, że po prostu pewne rejony są ciekawsze. Myślę, że dosyć dużo miejsca poświęciliśmy właśnie Ukrainie, bo jest rozdział zarówno o Huculszczyźnie, jest rozdział o Wołyniu, jest wspomnienie Zaleszczyk, są również opowieści tak naprawdę z tej części Bieszczadów ukraińskich, opowieść o wysiedleniach Bojków, a szerzej Bojków i Łemków. No i są opowieści też z Polesia Wołyńskiego, także akurat ta część ukraińska myślę, że jest tak bardzo szeroko opisana. Co do jakby samej takiej technologii tego już, jakie konkretne miejsca wybierać, to w dużej mierze tutaj naprawdę chciałem skierować szczególne słowa podziękowania dla bardzo wielu wspaniałych ludzi, którzy pomagali podczas tej pracy, którzy pomagali nam na drodze. Rozmawialiśmy z wręcz dziesiątkami lokalnych historyków, krajoznawców, ludzi, którzy właśnie doskonale znają te swoje małe ojczyzny i to oni nas tak naprawdę wprowadzali. Bardzo często to oni nam pokazywali miejsce, którym warto się zainteresować, a przede wszystkim ludzi, z którymi warto porozmawiać. Także naprawdę duża część pracy została wykonana w sumie jeszcze przed wyruszeniem w drogę. Szczególnie, że to nie wyglądało tak, bo my wędrowaliśmy z, częściowo z Kają, częściowo wędrowałem sam, ale to nie wyglądało tak, że to była jedna podróż. To było kilkanaście w sumie podróży w te różne rejony. No i my przed każdym wyjazdem gdzieś przygotowywaliśmy się, ja starałem się wyszukiwać kontakty, nawiązywać relacje, mieć już kogoś umówionego na miejscu, kto będzie mnie w stanie trochę poprowadzić. Także muszę przyznać, że lista podziękowań w książce jest dosyć długa, ale cały czas jest za krótka, bo naprawdę bez właśnie pomocy tych lokalnych pasjonatów historii i swoich małych ojczyzn ta książka by w ogóle nie miała szansy powstać. I często oni mieli większą wiedzę niż tą, którą można znaleźć nawet w jakichś opracowaniach naukowych. Oni po prostu są stamtąd, potrafią czasami właśnie nas za rękę gdzieś potrafili nas poprowadzić.
Czyli można powiedzieć, że poszukiwanie współrozmówców wyglądało właśnie poprzez jakieś kontakty, poprzez jakieś znajomości, polecenia.
Tak, tak, tak. Dokładnie wyglądało to w ten sposób, że po prostu staraliśmy się znaleźć kogoś, kto zna ten region. Zresztą również tutaj serdeczne podziękowania dla Centrum Kultury Polskiej i Dialogu Europejskiego, a przede wszystkim dla pani dyrektor Marii Osidacz, która również nam przekazywała bardzo dużo kontaktów i bardzo pomogła w tej pracy.
My także dziękujemy panu za tę niezwykle ciekawą inicjatywę. Wysłuchaliście państwo pierwszą część rozmowy z panem Tomaszem Grzywaczewskim, autorem książki Wymazana granica śladami drugiej Rzeczypospolitej oraz współtwórcą portalu i podcastów przedstawiających niezwykłe miejsca, ludzi i wydarzenia związane z granicami drugiej R P. A już wkrótce kolejna część rozmowy. Śledźcie podcasty Radia C K P I D.
Projekt Polska Platforma Medialna Ukraina realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja, finansowany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach zadania publicznego dotyczącego pomocy Polonii i Polakom za granicą.